Jestem właśnie po saunie i jedna rzecz, która diametralnie pomoże wam w tym, aby poznać siebie, jedna z najważniejszych rzeczy, aby poznać samego siebie, zrozumieć siebie, a nie ma nic ważniejszego niż to. Bo w takim momencie macie szczęśliwe życie, robicie rzeczy zgodnie ze sobą i macie po prostu tyle energii, że rozpierdalacie po prostu system w każdym aspekcie. To jest to, kiedy zastanawiacie się, macie jakieś problemy, stresujecie się różnymi sytuacjami, próbujecie odnaleźć samego siebie, nie wiecie, za co się zabrać, umysł wam podpowiada jedno, organizm mówi drugie. To jest wypierdolcie wszystkich ludzi w koło. Nie musicie ich usuwać, ale po prostu wypierdolcie w taki sposób, że jedźcie samemu na saunę, jedźcie samemu na trening. Spędzajcie 90% czasu będąc samym. Chodźcie samemu na spacery, medytujcie, róbcie po prostu cokolwiek, wszystko, co robicie w życiu swoim samemu. Więc wypierdolcie na jakiś czas wszystkich ludzi w koło i spędźcie jak najwięcej czasu będąc samym w ciszy i spokoju. A sam nie umysł, a dusza poprowadzi was do tego i pozwoli zrozumieć wam, kim naprawdę jesteście, co jest wasze, co powinniście robić, jaką decyzję podjąć, bo każdy w życiu ma ciężkie decyzje, a to jest jedyny sposób, aby podjąć prawidłową. Nie w rozproszeniu, nie słuchając innych ludzi, którzy czasami nie są wasi. Poznaliście ich, to nie znaczy, że kurwa urodziliście się, ktoś mieszka obok was, to nie znaczy, że jest waszym kumplem. Po prostu. Także to jest taka najważniejsza rada na początek, jaką mogę wam dać, kiedy próbujecie odnaleźć siebie i zrozumieć siebie. Pozdro, miłego dnia.